Ej.
Siema, siemanko, dziś tutaj Sylwek, nagrywam dziś nowy odcinek ze Rayman Legends.
A mogłeś powiedzieć, że z tej strony też Olek. Ja cię kręcę, Sylwek, co ty robisz? Ja cię kręcę i ze mną jest Olek, się mówi.
No i jeszcze Olek jest ze mną, no.
Sylwek.
Nie przestawił się. W ogóle jutro jest Sylwester, a ja się nazywam Sylwek, a więc dajcie dużo łapek w górę, no bo moje imieniny są jutro.
Ja to jest speed... Sylwek.
I chcę, żeby było na przykład jakbyś dwadzieścia, no trzydzieści może być łapek. Dawajcie łapki w górę i subskrypcja. Po, po moje...
Ja jestem speedrunning, jest.
Bo ja jeszcze jutro będę nagrywać.
Ja jestem speedrun kolega. Ja jestem speedrun kolega.
A więc dawa, dajcie łapki w górę. Pro, pro, proszę.
Poczekaj sobie, Sylwek.
Subskrypcja i dzwoneczek w górę. Dajcie, a wtedy ja będę...
No, Sylwek, co mnie uderzasz?
Fajnie mi trochę. Fajnie mi będzie wtedy. Ale wiecie, że my dostali...
Tak jest jeszcze speedrun.
Naj, najlepiej to napiszcie nam w komentarzach, co dostaliście na święta w prezencie.
Nie będziesz to.
Bo my dostaliśmy Xbox Series X. Wy nie wiecie.
Że akurat gramy na tym jeszcze ma wypadek, co?
No tak, my na tym jeszcze gramy. Czekaj. Czekaj, Olek, nie rób speedruna, no kur...
Speedrun to, to Sylwek jest speedrun. Ja znam każdą, każdy tutaj poziom znam na pamięć. Normalnie trzy lata temu w to nie grałem, a znam przez każdą sekwencję, co tam się robi.
O kurczę, Olek. Oddaj mi serducho. <laughs>
Nie mogę.
No i my będziemy teraz nagrywać tak.
Dobra, to był tutaj, pamiętam, że był problem. Weź Sylwek.
Czekaj.
I hop. No weź. No to zawsze był z tym problem, ale to jest łatwe po prostu. Tylko nie kliknąłem. Dobrze.
Um, dziękuję za serducho. Dobra. Tym razem, widzowie, to musi być dobry odcinek. Musicie zostawić łapkę w górę. Wiecie dlaczego.
Chodź, idziemy.
A, dobra.
Uważaj, leci!
Uh.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Speedrun. Tururu. Mm.
Dobra, widzowie. Teraz to jest koniec.
Widziałeś to? Speedrun?
No i widzowie, wygraliśmy.
To to speedrun jest. Bo to sześćset normalnie lubów jakiś taki monet normalnie widzisz to? sześćset sam. Aha.
Dobra, widzowie. My mamy najlepszy Xbox, czyli Series X. Mamy jeszcze FIFA. Jak widzicie tam na stawkach mamy gry na Xbox trzysta sześćdziesiąt.
E, nie widać, wiesz, Sylwek.
Aha, jak nie widzicie, to ok.
O nie, po co ja to kliknąłem?
Bo my mamy jeszcze FIFA, za darmo mieliśmy. FIFA trzysta sześćdziesiąt.
Hopla. Ale Sylwek tutaj musisz speedrun. To speedrun, kolego, pamiętaj. Po co to od razu kliknąłeś? Nie.
Pamiętaj.
Tururu. Tururu.
Szybko. Kurczę, dawaj.
To jest speedrun.
Widzowie, kiedy jesteście już tu, to speedrunujcie.
Stop. To jest...
O tutaj to już nie musicie speedrunować, ale w środku teraz możecie speedrunować.
Musicie. Ale to zginiesz.
Jak, jak zawsze muszę ginąć.
Wygrałem. Za pierwszym razem.
Widzowie, jak zawsze ja muszę ginąć.
Jestem mistrzem.
No bo Olek zawsze musi mi coś zrobić.
Jestem mistrzem w tą grę.
Kurczę.
Tutaj
I, i ja to... Ja to lubię.
powinno to się iść tak normalnie, wiesz o tym, Sylwek. Tak bujać się najlepiej. Ja tam idę, ja tam idę.
O kurczę. No, o.
No Sylwek, mówiłem, że tam idę.
No to... Mogłeś też mi to powiedzieć.
Idziemy.
Dobra.
Dawaj tutaj. O.
No to dawajcie, widzowie.
I lecimy dalej.
O kurczę.
Weź tam to rozwal. Szybko, syk. Dobra.
O kurczę.
I teraz szybciej, uważaj. Od razu teraz biegnij tam prosto. Prosto, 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 jak najszybciej.
Kurczę, kurczę, szybko. Olek, Olek, Olek.
Po... To ty poczekaj lepiej. Lepiej tam i tak nic nie ma.
Aha.
Lecimy.
No to dawaj. O kurczę. Czerwone ognie, czerwony og- ogień. O kurczę, no co mi się tak...
Już się uderzył.
Dobra.
Sek, chodź tu szybko.
No, nie mogę, no bo ten mnie zablokował, głupek. Głupek mnie zablokował.
Dobra, uciekam teraz, Sylwek. Uciekaj, Sylwek!
O nie!
Siwek, uciekaj! No Sylwek! Czemu ty nie idziesz? Przestań mnie bić. Czekaj, stój!
Ouch.
Pamiętaj, to tutaj jeszcze. No! Sylwek.
Dawaj, teraz speedrunujemy. Musimy speedrunować.
To trzeba po prostu. To, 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 to nie.
Dawaj, kurczę, kurczę.
No Sylwek!
O!
Przestań tak uderzać, no. X D.
<laughs> X D.
Syk, spokojnie, na spokojnie. Tak spokojnie, bo, bo inaczej nas zabijesz, zabijesz jeszcze. Tak jest. Spokojnie. Sylwek! No, zabijesz mnie. Tak będziesz uderzał.
Dobra, dobra widzowie. Jutro jest mój, moje imieniny, czyli Sylwester. A więc dawajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek w górę.
Dobra, jak już to mówiłeś, więc cicho.
To niewiele zabrakło.
<laughs> Jakie mam oczy, zobacz to, Sylwek. <laughs> Ej, co, ja zbugowałem.
Jakie ja mam...
Ja bo ja zbugowałem w ogóle moją postać i ma jakieś dziwne oczy.
Ej, no widzieliście te oczy? Nie ja.
Ja zbugowałem chyba moją postać. A, widzisz, znowu mam sześćset. Aha, łatwo, łatwo, łatwo.
Dobra. Odblokowaliśmy chyba sześćdziesiąt.
Nie.
Nie, no, nie odblokowaliśmy sześćdziesiąt. Ale...
Ale tutaj do smaka.
Teraz smok jest, widzowie.
No! Nie no, co jak ty jesteś.
Ale no ja nic nie...
Przecież serduszko. Byś miał te serduszko, wiesz.
Ale... A co to?
Chodź, idziemy.
A to tam jest na górze.
Idziemy! Ej. Syk, spokojnie, ja klikam. Ja tam idę. I am the pro... I am pro gamer. Pamiętaj, że tutaj bo zawsze było...
No wiem, właśnie widzowie musicie to pamiętać.
Jak gracie w tą grę. Poczekaj chwilę.
No właśnie.
Ej, no nie, no ja, ty zawsze musisz.
Hi, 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 ha. Dlaczego speedrun jest? Dobra! Zero speedrunowania.
No i dobrze.
Już.
Mamy czas jeszcze, jutro.
Sylwek! Ty, ty teraz speedrunujesz.
O kurczę.
I, widzisz, tak to się kończy twoje.
Auć! Auć!
<laughs>
Hej!
Ej, no co ty robisz?
Hej! Hej!
Dzięki. No chodź tu.
Ja to cię zmuszę. To jest tam jak idę.
No bo dlatego.
Teraz ty speedrunujesz.
<clears throat> Gas, gas, gas. Lubisz to?
No. No, Olek!
Tak, bo najlepiej to pominąć.
Jaki głupek!
Bo najlepiej to wszystko pominąć, wiesz?
Olek!
Nie, lepiej to już sam zrobię, bo inaczej mi jeszcze przeszkodzisz.
Prawda.
U.
<laughs>
Nie, Sylwek.
Jej mnie.
No to ja miałem mieć najwięcej, przecież ja jestem najlepszy w tą grę.
Nieprawda. Nie jesteś najlepszy.
X D, z tobą. Łatwo.
Hej! Ej, ej, ale, ale teraz nie.
E, łatwo z tobą, wiesz? Łatwo z tobą, S, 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 S.
No Olek, nie, nie, łaskocz mnie.
To, Sylwek, jak już będziemy musieli uciekać, to wtedy. Papa. Czekaj chwilę, stój! To jest chyba to. Pamiętaj, dobra, teraz nie speedrunujemy, tylko współpraca, dawaj. Lecimy. Uciekamy! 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 Sylwek! Szybko uciekamy! Tu się wszystko teraz zawala, smoki tutaj latają.
Uciekamy.
No!
No i co ty zrobiłeś?
<laughs> Ten, ten głupia wró... A ty co ty robisz?
Wow! No! No! Nie zostawiajcie mnie!
Ta głupia... Ta głupia wróżka nie chciała mi ten przeciąć dobrej winy.
Nie zostawiajcie mnie! Już nigdy.
Chodź, lecimy.
Um, zapomnieliśmy.
Nic nie zapomnieliśmy, chodź.
Zapomnieliśmy tam lód.
Dobra. Szybko, szybko, szybko.
Hej, małak. Tu tak, tak, tak.
O kurczę. Nie zostawiajcie mnie.
Ała. Syk, poczekaj. Sylwek. No i coś ty narobił, no.
Co ja?
Sylwek, nie dasz rady już, no. Sylwek.
Kurczę.
No poddaj się już.
Kurczę. A tak.
Czemu tak przedłużasz to, no?
Kurczę, ale tak myślałem.
No tak myślałeś, ale coś ci się nie udało.
Kurczę, znowu! <laughs>
Aha, to to nie trzeba było przecinać. No bo ty jesteś taki wolny, dlatego nic nie widziałem. Tu się nie skacze, tu się dopiero skacze. Dzięki.
Olek, ale to już nie była współpraca.
Była.
<laughs>
Jesteśmy orangutanem. Sylwek, jesteśmy. No i już, spokojnie teraz. pięćset dwanaście lumów, widzisz to? Ile mam? Rada, taki.
I teraz oni was.
Oil, oil, oil. Nie chcę, nie. O, czarodziej jest najlepszy, co nie po to. Widziałeś to, co ten czarodziej nam dał?
No.
On dał nam...
Kurczę, nie zostawiajcie mnie znowu!
No,
Syt! <laughs> Kurde, dawaj. Kurde, kurczę. Uuu. Jej!
widziałeś to, Sylwek, jesteśmy mistrzami.
Właśnie, no jesteśmy mistrzami. Dawajcie łapki w górę.
A to ile ja mam w ogóle znowu mam sześćset, widzisz to? Ja jestem mistrzem, widzisz to mam sześćset znowu. Mhm.
A znacie Roka ze Fortnite'a?
Teraz jak cicho bądź.
Będę jutro nagrywać Fortnite'a.
Sylwek, przestań. Ale na czym?
Wbijajcie na mój kanał.
Mamy. No, będzie coś ci się chyba pomyliło, wiesz.
Olek.
A, smoczek tam jest, dobra. Bla, bla, bla. Dobra, na sam koniec odcinka. To wszystko otworzymy. Aha, dobra. Mogę ja sobie sam? Ty zgiń sobie. Ty sobie tam zgiń, a ja sam, sam to zrobię, dobra? Słyszysz? Ja sam to zrobię, ty zgiń, dobra?
Mhm.
I najlepiej będzie. Pamiętaj, zawsze najlepiej tutaj. Dobra, chodź. Bo to najlepiej idzie się. No i coś ty zrobił, no. Jak mówiłem, że na jedną...
No, Olek!
Teraz jak, dobra. Ja zginąłem już.
Olek, no!
Nie no, co ty robisz? Nie no, ty jesteś jakiś dziwny, nie no.
No co ty robisz? Olek, no!
Nie, no.
Sylwek, dobra, przestań już. Ja, ja...
O, o kurde, jeszcze mam ognia. Ratujcie. Kurde.
Weź szybko tam. Dobrze, dobrze, Sylwek, dobrze. Dobrze, Sylwek, dobrze.
Kurczę. Auć.
Dobrze, przynajmniej zdobyłeś ten, bo to jest było najtrudniej tam akurat. Bo wiesz, szybko... Oj, zapomniałem o tym.
Auć. No to D.
<laughs> Zapomniałem o tym. Okej. Już małak.
Kurczę, co mi się tak nie skacze?
Nie no, Sylwek, spokojnie.
Kurde, to znowu mi się nie skacze.
Pamiętasz tak, jak tutaj strollowałem, Sylwek?
No.
Już pro... To jest skaka...
Trzy.
To się nazywa skakanie na pałach. Takich.
No.
A, zapomniałem, że to jest ta piła.
Au.
Idę z lakim flakim.
Poczekaj.
Dobra, widzowie.
Ja dostałem jak coś tego, dlatego mam.
My teraz wygrywamy. Widzowie.
Co?
Co? Okej, okej. My tego nie widzieliśmy. My mieliśmy no sto tego, prawda, Olek? My tego mieliśmy sto, tak naprawdę.
Nie? Dobra, mam jeszcze Olympus Maximus. Bardzo szybko, co nie, Sylwek?
No.
Dobra. Boss. Oraz jeszcze muzyka będzie i otwieranie paczek z tego... Ten. Dobra. Sylwek, dobra, chodź.
O kurczę, kurczę, kurczę.
Sylwek!
No i...
Przecież no...
Ratuj jeszcze raz.
O, dostaliśmy piątki już.
Kurczę. Nie zostawiajcie mnie nigdy, nigdy.
W ogóle dzięki.
Sylwester.
O ty! No i widzisz, coś ty narobił? Pamiętaj, pamiętaj.
Ale no ty narobiłeś.
Pamiętaj zawsze. I teraz smoczek. On jest bardzo łatwy. To taki, taki jakiś dragon zwykły.
Widzowie. My teraz zabijamy dragona.
Pogromcy dragonów.
Pogromcy dragonów.
O.
O kurczę.
On na razie to będzie ział ogniem, co nie?
I to prosto.
A na spokojnie. Ała. Weź to również.
Ten, co nie mówi na spokojnie, ale tak.
Zgubiłem się, zgubiłem się tylko.
No i zabity smok.
Dostał.
A nie!
No pa, jakie ma już podziurawione skrzydła. On ma trzy, pamiętaj sobie, za każdy boss ma trzy życia.
Ej, no nie wiedziałem.
Tak.
O kurczę, no dawaj.
No
Kurczę, nie niszcz nam!
Dobra już.
Jesteś niegrzeczny.
Pyk. Sek, uważaj tutaj. Tutaj najlepiej stać w jednym miejscu, wiesz? Najlepiej zawsze stać na tym... O, stać najlepiej w jednym miejscu. Tutaj teraz.
O kurczę, kurczę, no to jest, jak ty to no do góry? Kurczę.
No trzeba było iść na górę. Sek, to jest bardzo łatwe. Jo, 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 to jest bardzo łatwe. Dobra, starszy. Stop. Już się wkurzył.
Nie krzycz na nas, no.
Jeszcze...
A sam mówi, mówisz, że Stasiu żyje.
Na dół. O nie, dobra, czekaj chwilę. Zgińmy.
Resa.
Czekaj, zginiemy? Sylwek?
No dawaj.
O nie, tylko nie to. Czy my właśnie popsuliśmy grę? O nie, no nie, no nie zdobyliśmy. Sylwek, uważaj!
Mm.
Sylwek, uważaj! Na górę! Mogę...
Ten, co się spalił.
Sylwek, uważaj! Paweł, uciekaj teraz na dół. Uciekaj tu na dół, Sylwek. Sylwek, tu na dół, on tu jedzie. Dobra, idziemy teraz na górę. I on teraz tutaj będzie.
Auć.
Dawaj go, dawaj go, dobij go, no i super.
No i zabity.
A i patrzcie teraz tam.
Patrzcie teraz na tego smoka, widzicie? Tego smoka?
Zrobię El Primo normalnie na tych tamtych. Co nie Sylwek, on zrobi El Primo. Pato.
Patrzcie i...
Eee, El Primo.
El Primo most! <laughs>
El Primo.
A jak my się tu pojawiliśmy w ogóle?
Normalnie, my jesteśmy magik. Poczekaj. E, poleciał. Uh! A poleciał.
Poleciał! Poleciał w kosmos. Do świnki Pepy do dupy.
Pada się. Do dupy. Ta, to tylko do. No.
On dobrze walnął, widzowie!
I to patrz, to jest planeta y, y, diabłów.
Piekła. No diabeł. Ale patrzcie, co teraz z nimi robią.
To jest planeta diabłów. I tutaj na samym koń końcu.
Widzowie, tego nie, tego nigdy nie róbcie, kiedy spotkacie takiego obcego. Nie róbcie tak, ale jak będziecie piekłami...
A cicho bądź.
A to ciekawa bądź. Ale jak, ale jak to będzie, który was zabić chciał, to, to wy go zabijcie, tak.
A jest to, haha.
Wiecie jak oni.
O, no i teraz będzie, patrzcie, będzie muzyczka taka.
Muzyka!
A to jaka muzyka? A, to ta, to jest naj, najfajniejsza.
Sylwek, po odcinku poprawimy tamte nasze błędy, okej?
No.
Znaczy, no w sumie jeden tylko. Zbierać jak najwięcej małaków, bo inaczej... A, pamiętaj, że zaczyna muzyka.
Dobra.
I nie możemy się uderzyć. To jest fajne.
Dobra, my tylko będziemy iść na razie. Widzowie, posłuchajcie muzyki. My nic nie będziemy mówić, okej? Olek? No to dawaj. My tylko musimy skakać, widzowie. Teraz. Ale teraz to będziemy uderzać. A. Słyszycie tę muzykę? No to podgłośnie na ma...
Syk, miałeś być cicho. Miałeś być cicho.
A, no.
No co ty robisz? A ja zrobię takiego trika. A ja pójdę na dół.
O kurczę.
Hi, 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 ha. Sylwek, no!
O kurczę.
Złapałeś, no dlaczego?
Dobra, ale... Lumy.
Ty idź na górę, na górę idź. Żeby zdobyć lumy. A, ten smoczek fajny, ale się zagrzał trochę.
No właśnie.
Co nie?
I wyleciał potwór. No nie wiem, gdzie on wyleciał. Po prostu na ziemię poleciał.
No co się narobił? Bo to uderzył.
Lecimy do końca i tu wylądowaliśmy na smoku. Widzicie? I oto nasz koniec.
A, zabiliśmy wszystkich.
No tak.
Dobra, tak, cicho.
Zrobiliśmy wszystkich.
Miałeś być cicho. Czyli tak, zrobiliśmy już to wszystko.
Tak, teraz to...
Otw- otwieranie oczywiście, opening.
No, otwieranie. Ja już...
Opening. No chyba że widzowie chcą, żebyśmy otworzyli wszystkie.
Ole. No.
Tak.
Dajcie łapkę.
Żebyśmy... Poczekaj sobie. Żebyśmy zrobili to wszystko. Tutaj wszystko tutaj zrobili. I otworzyli później paczki, ale chyba lepiej jakbyśmy to otworzyli najpierw wszystkie. No dobra, no.
Widzowie? Otwieramy. Pierwszy ja.
To właśnie.
Dobra. Ty pierwszy.
No to już widać.
Ty pierwszy.
U, cztery, a to tysiąc.
O, cztery. Teraz ja otwieram. Daj.
Mhm. No, dobra.
Oj, świeżak, świeżak.
O, świeżak, świeżak. Kolejny świeżak.
Świeżak.
No.
Dobra, Sylwek.
Teraz jest.
Co zgadujesz, że będzie?
Um, no jakby lumy. Tak jakby. A nie, to jednak będzie... A nie.
A, Back to Origins. Pierwsze.
Dobra, kurde.
Jak zdobędziemy już wszystko, to będziemy robić...
Dobra, teraz ja.
To będziemy robić też odcinki właśnie z tego.
Dobra, teraz jak to będą te niebieskie,
To będzie małak. Będzie małak, Sylwek.
no, jak dacie, jak dacie łapę w górę, to będzie ten małek.
Dobra, Sylwek, przestań.
Dobra?
Eee, nie daliście łapki w górę.
O.
I co robicie, nie no.
No kurczę, no to skroczycie musicie zdać, no bo świeżaka nowego mamy.
Eee.
Tu będzie...
E, zobaczmy, świeżak, Back to Origins, świeżak.
Jak będzie świeżak, to łapka w górę.
A jak Back to Origins, to...
Skroczycie.
A jak Lum, to nic.
Nie, to...
Świeżak.
Dzwonetek. Łapkę w górę dawać!
A raz, przestań.
Dobra, otw-
Sylwek. Dobra, już starczy z tym.
Dobra, co to będzie?
Starczy.
To, to czy to?
Dobra, Sylwek, weź się to od razu szybko otwieraj. Od razu szybko otwieraj już, no.
O, będą lumy.
Dobra, pięćset.
Czyli subskrypcja.
Rasek, przestań, nic nie mów już.
Dobra.
Ktoś tak otwiera.
Uuu! I będziemy mieć dzwonetek. Dzwonetek jest dobry. To jest... O! To, to będzie, to będzie łapka w górę.
Back to Origins. O.
Łapka w górę, dawajcie.
Dobra, sobie przestań.
Dobra? Jest. Ej, dobra, no teraz lumy. To skrótce.
Tylko pięćset. Sylwek. Zdrap szybciej, szybciej.
Dobra. Uuu.
Uuu.
Cztery naraz.
Parę cztery.
Lumy.
Tysiąc.
Tysiąc.
Raz to ja sześć lumów miałam. W takiej jednej zdrapce.
I ile było?
Nie pamiętam, ale chyba może pięć tysięcy nawet. Nie, więcej niż pięć tysięcy.
Dobra. Dobra.
Może dziesięć tysięcy. No Sylwek, no szybciej.
Już widać co.
Na pewno. Dobra, Sylwek, szybciej, przestań tak.